Tam, gdzie jest doświadczenie miłosierdzia Bożego, tam człowiek może sobie pozwolić na wyrażenie swojej wątpliwości. Dużo dzisiaj ludzi nosi wątpliwości. Młodzież w szkole i studenci yy, ma, ma mnóstwo wątpliwości. Bardzo co do, co do wiary, co do moralności, obecności Boga, Jego, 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 Jego prawdy o Nim. Tylko tam ludzie się boją tego odsłonić, bo jak się jak odsłonią przed kimś, to ktoś ich może potępić, nie zrozumieć, zbyt szybko pouczyć, yy, wyśmiać. Ale tam, gdzie jest doświadczenie miłosierdzia Bożego, tam ludzie, ludzie młodzi, starsi ludzie mają odwagę przyjść i powiedzieć o swojej wątpliwości. Ja mam wątpliwości. Ja naprawdę mam wątpliwości. Ta miłosierna miłość to wysłucha, przyjmie, otuli, nie potępi. Ale jak pan tak może myśleć? Proszę pana, co pan zwariował, czy co? Co pan tak? Niech pan, niech pan się nawróci. Natychmiast. Nie, to przecież to jest niemiłosierne. Taki człowiek się, no, dziękuję za radę, do widzenia. Na cztery lata zniknie, albo i dłużej. Natomiast miłość miłosierna mówi, dobrze, wysłucham ciebie, jakie masz wątpliwości? Powiedz. No, takie, tak jak święty Tomasz miał przestrzeń w miłosierdziu Bożym, żeby wyrazić swoją wątpliwość. Ta wątpliwość jest, każdy z nas nosi jakieś wątpliwości. To się dobrze przyłożyć jakiś szczególny aparat do naszego serca. Każdy nosi jakieś wątpliwości w sercu. Jest takie miejsce w Krakowie, nazywa się Zaułek Świętego Tomasza, Niewiernego Tomasza. Tam się dużo ludzi zbiera w tym zaułku. Tam jest kawiarnia, ludzie siadają, jakoś czują, że to miejsce jest im bliskie. Jest taką przestrzeń, jest taki zaułek niewiernego Tomasza, czy jakby go nie określić, Świętego Tomasza, żeby tam się spotkać. Nie? Taka, taki zaułek miłosierdzia Bożego. Jak będziecie kiedyś w Krakowie, to idźcie sobie tam na kawę do tego miejsca. Zaułek niewiernego Tomasza. To jest to słowo niewierny, trzeba z tym słowem uważać. Nie? Taki człowieka, który ma swoje wątpliwości, chciałby je wyrazić. I wtedy będzie uzdrowiony, wtedy coś będzie wyjaśnione, coś się uzdrowi, ale on musi mieć przestrzeń, żeby to wyrazić. Jeżeli ludzi młodych dzisiaj nie wysłuchamy, od razu ich pouczamy, dajemy im książki do ręki, a poczytaj sobie tutaj, nie, nieuku, poczytaj sobie, no to wtedy no, stracimy kontakt. Potrzeba miłosierdzia, przyjąć to. Masz prawo, ja też mam wątpliwości. Każdy gdzieś w sercu nosi jakieś swoje wątpliwości. Wtedy go Pan Bóg uzdrawia. Wtedy ten człowiek mówi, Pan mój i Bóg mój. Ale miłosierdzie dało mu przestrzeń wyrażenia swojej wątpliwości.